No heja, kochani. Heja, kochani.
A, heja! <laughs> Zajęta byłam.
Sorry. No, słuchajcie, jak widzicie, po moich włosach nie jest już za dobrze, chociaż kolor mi się podoba. Jedziemy dzisiaj do fryzjera i będziemy sobie robić metamorfozy. I Agata, i ja. Bo na pewno będę totalnie inaczej wyglądać, nawet jeżeli powiecie, że o, znowu masz tą samą fryzurę, to i tak już od dłuższego czasu już ona jest nie taka, jak powinna.
Nie taka, jak powinna być.
Nie, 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 już te włosy odrosły, trzeba zrobić kolor. Ja nawet, wiecie, ten odrost robiłam teraz taki ciemniejszy, ale on i tak już mi odrósł, więc trzeba, wiecie, na nowo zrobić. Agata to w ogóle chce zmienić kolor włosów, więc tutaj będzie duża zmiana.
Chyba się na łyso obetnę.
Więc jedziemy do mojej Moni. Zobaczymy, co tam Monia nam wymyśli i co? Jest bardzo ciepło i dzieci poszły do szkoły. Uhu. <laughs> Więc mamy ma mają trochę wolnego, chociaż mamy takie jedno duże dziecko tutaj z nami. <laughs> Ale to dziecko to już prawie dorosłe, to wiecie. No, no nic. Nadal jest bardzo ciepło na Florydzie. Nic się nie zmieniło od y, ostatniego vloga. Więc moi drodzy, jedziemy. Dobra, słuchajcie, Agacie robimy taki czerwony. Co wy na to? <laughs> Co ty na to?
No jestem za.
Jesteś za? A nawet przeciw?
Co, wyjdę dzisiaj czerwono-granatowa.
O nie!
Z flagą Ameryki na, na przodzie.
Słuchajcie, źle. Ten, albo ten niebieski w ogóle.
Mówię czerwono z niebieskim. I jeszcze środek biały.
Kurczę, i jeszcze ten biały, no. Flagę amerykańską, Agata.
Irokeza.
Ja już mam pasemka położone, jak widzicie. Bardzo cieniutkie, bo mi się spodobał ten ciemny kolor. A Agata będzie miała... A nie powiem wam, co będzie miała. Jeszcze zobaczycie. No zobaczcie, prawie już rudy zaraz będzie. Czerwony. Czerwony jak na tym plakacie.
Się nie strasz. To musisz uprzedzać.
Ale zobacz, zobaczcie, jak ja mam teraz normalnie, jakbym miała takie długie włosy, nie? W ogóle mam...
No to takie masz, no.
Tylko po prostu na przedziałek mam na środku teraz. <laughs> Na Filipka, Kasia. Na orzeszka, na Filipka. Ale jakie jasne tutaj mam. Tak by nie było widać ostatnio tych jasnych włosów.
Takie będziesz miała, jasne.
Nie, no troszkę ciemniejszy.
작전은 간단해. 관심을 낚아챈 다음 아참 방심은 환영이에요. 팽팽한 머시 위를 당겨다가 넣으면 정확히 날아가. Boom straight into your heart.
당연한 듯이 빠져들어 내 헤어날 수 없죠. 단념해요 해요. There's no turning back. 꿈처럼.
Kochani, ja już po. Zobaczcie, jakie tu mam ciemne. A jak miałam mokre włosy, to Kasia się przestraszyła, że będę miała takie ciemne, ciemne. Ale ja wiedziałam, że tutaj mam pasemka, więc fajnie. Cały czas się mogę do tyłu też czesać, więc jak się pewnie do tyłu zaczeszę, to też będą ciemniejsze bardziej, więc codziennie mogę mieć inny kolor włosów. <laughs> Ale mi się podoba bardzo.
Everybody, can you feel the groove? Grab somebody, let it go. Ooh, everybody, can you feel the groove? Grab somebody, let it go. Ooh, everybody, grab somebody. Everybody, grab somebody.
Tu ja, a tu Agata. Ale chyba musimy wyjść z samochodu, bo nic nie widać. <laughs> Tada! Ktoś może powiedzieć, o, nie widać nic, ale ja widzę dużą zmianę. W ogóle są podcięte też trochę.
Nie widać. Widać.
E, I to jest, słuchajcie, proces. To jest proces, więc Agata dopiero gdzieś tak za dwa miesiące, trzy będzie miała coraz stopniowo, stopniowo, to trzeba stopniowo. Ja też tak właśnie robiłam, że ten odrost przez dwa miesiące, nie wiem, czy pamiętacie, ale tak miałam coraz ciemniejszy, coraz ciemniejszy i teraz już w ogóle mam. Jak na siebie to jestem bardzo ciemna. No, ale nie. Podoba ci się? Najważniejsze, że tobie się podoba.
No mi się podoba, właśnie się tak przeglądam w twoich okularach. <laughs>
No, to teraz słuchajcie, idziemy zjeść, bo już jesteśmy takie głodne, że dramat, nie? A my idziemy, słuchajcie, do Whole Foods, bo jest najbliżej i tutaj mamy takie fajne dania na zimno, na ciepło, sałatki, sushi, pizza, co tylko do wyboru, do koloru. Ja, słuchajcie, teraz dużo mniej jem, więc to pewnie będzie mi starczyło jeszcze na kolację. <laughs> Coś tak czuję. Ale lubię, słuchajcie, tutaj jeść, bo to jest tak y, miło i przyjemnie. Zobaczcie, jak pięk-, jaka piękna tu jest roślinność, naprawdę. Bardzo ładnie tutaj to wygląda. No dobra, kochani, jesteśmy bardzo blisko y, outletów Nike'a, a tutaj Katarzyna, marzą jej się jeden model Jordanów, więc idziemy sprawdzić, czy one są, a jak nie, to będziemy y, szukać dalej i chyba się skończy na internecie. Hi. Więc idziemy, zobaczymy i co?
I pokażemy wam jakby co. <laughs> Czy będzie coś ciekawego i jak to się przedstawia cenowo. To już tu wyniuchała.
Już widać, tak? Kaśka wyniuchała. Ona wie, gdzie iść.
Wyniuchała. Mm. Ona czuje ten... Nie, jak to było? Taka piosenka. Ona czuje we mnie pieniądz. Idziemy. Szukamy. To jakie wykręty. Ale śmiechoty.
Ja się nie znam za bardzo na butach.
Ja też, ja tym bardziej, Kasia. Tym bardziej na takich się nie znam.
Dobra, te są fajne.
E, nagra, nagraj, to Damian się na tym zna.
Ej, ale te są fajne. Te bym mogła mieć.
Te fajne, nie? A cenowo, Kasia, powiedz jak to?
No to jest git cena. Tak mi się wydaje.
Dobra cena.
Tak mi się wydaje. A czy nie ma?
Ja też fajnie. Dobra, szukamy dalej. No to są, to są Kasi.
No to są ładne. Ja już je mam.
Jezu, pamiętam. Pamiętam takie buty. U, u mnie w szkole chłopaki w nich chodziły. Chodzili. Teraz to wszystko wraca, co? Od razu wam też nagram ceno, ceny. Słuchajcie, tym razem jesteśmy na pazurach i muszę wam pokazać te paznokcie. Muszę wam pokazać te paznokcie. Zobaczcie. One zostały zrobione tutaj, yy, znaczy nie tu u, Dorot, u Doroty, brońcie Panie Boże, ale yy, w górach jeszcze. I tak właśnie szeroko robią, mimo tego, że się zawsze mówi, żeby były cieńsze. Zobaczcie, jak one mają, jaki mają odrost. To jest masakra. Więc zrobię wam takie przed i zobaczycie, jak u Doroty będzie super. I muszę wam nagrać kiedyś, jak u Doroty wygląda odrost. Tak samo pięknie. Nie tak jak teraz, ale są idealne. Te są masakryczne, nie? Nie wierzę, że wam to pokazuję, ale chciałam wam właśnie pokazać. Tak w Ameryce właśnie robią.
You and I till the end. Don't need to pretend again and again. We'll stick together. Everything is alright with you by my side. We won't say goodbye. We'll stick together.
<laughs> Co to za mina taka?
We'll stick together. I can pick you up when you're heading down. When it all just sucks, I'll be your Charlie Brown. You can make me laugh when I wanna.
No piękne są.
Piękne. I jak?
No pięknie. <laughs> Poczekaj, muszę być na słońcu.
Pięknie, nie? Pięknie, ja zobaczcie, jakie kolory. Ach, na tych palmach muszę, ale pod światło. O, tu. Ja, i ten kształt, zobaczcie, ten kształt jest po prostu idealny. Uwielbiam, uwielbiam. Zaraz wam pokażę, jakie Kasia ma. Kasia to dopiero ma czady. Zobaczcie, jakie Kasia ma piękne paznokcie. I jeszcze te cyrkonie. I jaki kształt, co, Kasia?
Mhm.
O, już mąż po mnie dzwoni. Mam nadzieję, słuchajcie, że jeszcze uda mi się nagrać dla was czaplę, która tutaj sobie siedzi, bo jest przepiękna. Zobaczcie. Ale cudo. Takie tutaj, słuchajcie, mi przylatują. Taka zwierzyna mi tutaj przylatuje. Cudna, co? Poluję sobie teraz tutaj na rybki. Kochani, my już w domu i chciałam wam pokazać krzesło. To taka bardziej ciekawostka. Są to krzesła z Ikei, niektórzy pewnie je kojarzą.
And they were broken.
No i jest, słuchajcie, zepsute. I ja już wymieniłam wszystkie krzesła te z Ikei. Zostało mi jedno, tylko dobre. Wymieniłam na takie właśnie metalowe z drewnianym siedzeniem, można powiedzieć. Zostało mi tutaj tylko jedno krzesło, które jest dobre, bo każde krzesło pękło w ten sposób właśnie. Widzicie? I ono najgorsze jest, jak się siada, to y, przycina tutaj wam skórę wręcz, więc jest no niebezpieczne. Y, ale ostatnio w Lumpeksie kupiłam bardzo fajne dwa krzesła, które właśnie chcę tutaj wymienić. Na razie jedno, a później jak tamto się już zepsuje, bo na pewno się zepsuje, bo już drugi raz kupiłam ten sam set tych krzeseł, bo one mi się bardzo podobały, no ale niestety nie, nie przetrwały tego wszystkiego. Nie wiem, mi się wydaje, że to jest od tego, że tutaj, wiecie, też cały czas pada słońce yy, i nie wiem, od temperatury, ale w domu jest klimatyzacja, nie wiem. Dajcie znać, czy wam też tak pękają te krzesła. Nam strasznie, bo na pewno nie od wagi, bo kurczę, tutaj akurat Wiktoria siedziała, więc yy, nie wiem, nie wiem od czego one tak pękają. Yy, ale pokażę wam zaraz krzesła, które kupiłam w Lumpeksie. Za, uwaga, trzydzieści dolarów tylko i wyłącznie. A te krzesła, pamiętam, w Ikei kupowaliśmy za siedemdziesiąt pięć dolarów, więc one były naprawdę drogie. No, tak to się przedstawia. I zaraz zobaczycie coś podobnego jak to. A ja mam tutaj krzesło właśnie nowe do y, kuchni. Tak się ono przedstawia. Fajne, bo jest srebrne, też nam pasuje, bo wszystkie appliances, wszystkie, wiecie, sprzęty kuchenne mamy właśnie w takim kolorze. I tak się zastanawiam, chcę je umyć, bo ono chyba stało w ogóle na zewnątrz. Mam takie dwa, ale na razie jeszcze to jedno jest dobre, więc zużyjemy je do końca. Eee, Chcę je umyć i zobaczyć, czy będę musiała to w późniejszym czasie pomalować, jak to będzie wyglądać. Ehm, I czy jakieś tam te plamki zejdą. I później Wam już w kuchni pokażę to krzesło. A na obiadek dzisiaj mamy y, faszerowane papryczki. Jest tu mięsko mielone, y, ryż, sosik. Jak widzicie, tutaj mam y, przykrywkę do papryki. Bardzo dobre, naprawdę. Już próbowałam. Mm. E, właśnie tak się śmiałyśmy z Agatą, że byłyśmy się tak odszczurzyć trochę po tych górach. E, ja tam, wiecie, no byłam prawie trzy miesiące mm, i do fryzjera w ogóle nie chodziłam, więc te włosy mi odrosły i teraz stwierdziłam, że trochę mam długą tą grzywkę, ale wiecie, zawsze sobie ją mogę za ucho wziąć, więc nie jest, nie jest źle. Mi się podoba wszystko, wszystko co teraz, jak to wygląda. I powiem Wam, że wczoraj właśnie byliśmy na odwiedzinach u naszego bardzo dobrego znajomego, u Krzysia Gojdzia. I tam wszyscy znajomi tak mówili, że jejku, jak fajnie w tych włosach wyglądasz, totalnie inaczej, tak cię to odmłodziło. I powiem Wam, że chciałam Wam właśnie tak szybko jeszcze podsumować, tak jakby w tym vlogu, o tych właśnie zabiegach wszystkich, o tych wszystkich um, usługach, bo wy też wiele razy mi pisaliście, że rany, te paznokcie są masakryczne. I, i, i rzeczywiście mogę się z wami z tym zgodzić, że tutaj w Stanach um, jest tak, właśnie rozmawiałam ze swoją Dorotą na ten temat i ona też powiedziała, że tak jak robią na przykład u nas w większości Wietnamczycy i są takie ogólnodostępne salony, gdzie nie musicie mieć właśnie umówionej wizyty, od razu wchodzicie z ulicy, robią wam bardzo szybko, w miarę tanio, chociaż te ceny teraz są dużo wyższe niż kiedyś. No ale też ta jakość jest sama, sa, sami ją widzieliście. I powiem wam, że mm, ja mam tak kruche paznokcie i nie to dlatego, że już tyle lat robię te paznokcie, ale mam no, niedoczynność tarczycy i to jest taki normalny objaw, że włosy wam się łamią, że paznokcie wam się łamią. I już tak się przyzwyczaiłam, że jednak te paznokcie cały czas mam zrobione. Tym bardziej się teraz cieszę, że właśnie mam Dorotę, nie tak daleko, no ale niestety w górach jej nie ma, więc musiałam sobie jakoś tam radzić. No i ona właśnie mi opowiedziała historię, że tak naprawdę to oni nie kończą żadnego kursu w większości, no bo niektórzy kończą, żeby później nauczyć innych i na przykład to jest jedna osoba na jeden salon albo dwie i oni później tylko robią licencję, więc tak naprawdę strasznie słabo jest to jakoś pilnowane i, i tak jakoś dziwnie. E, więc nie wiem, trochę chyba jest inaczej, jeżeli chodzi o fryzjera, ale też chyba e, mogą wam fryzjerzy zrobić tutaj krzywdę, jak się ma jakiegoś fryzjera takiego e, nie z polecenia, to rzeczywiście jest słabo, bo ja też e, chodziłam do mm, amerykańskich fryzjerów i raz trafiłam na dobrego, raz trafiłam na słabego, który nawet nie umiał ścinać tych włosów. No, różnie to jest, ale już fryzjerstwo lepiej wygląda niż właśnie paznokcie. I w ogóle ja nie wiem, te kobiety, one nie wiem, nie widzą jakichś takich standardów, takiego właśnie, nie wiem, czy są przyzwyczajone do tego, czy chodzi im tylko, żeby były te paznokcie szybko zrobione. Nie wiem, na jakiej to zasadzie jest. Nie wiem, dziewczyny tutaj ze Stanów, dajcie znać, co wy o tym myślicie. I tak to się właśnie, kochani, przedstawia. Ja jestem ciekawa waszej opinii. Kolejne vlogi będą też takie mega też turystyczne, bo słuchajcie, kurczy nam się czas, no zwłaszcza czas dziewczyn, bo one już niedługo wracają do Polski. No i każdy dzień mamy mocno zaplanowany. Tak jak dzisiaj mieliśmy zaplanowane, żeby co? Żeby pojechać sobie na zachód słońca na plażę, ale niestety rozpadało nam się, co zresztą widać, że jestem w takiej szarzyźnie <laughs> trochę. No niestety plan nam się nie uda, może jutro nam się uda. Mamy też w planach Miami, w Miami dużo ciekawych miejsc, w których ja jeszcze też nie byłam, więc mam nadzieję, że będzie Wam się podobać. No i moim dziewczynom. Dobra, kochani, my uciekamy. Do usłyszenia, buziaczki. Pa!